Dzień dobry, z samego rana. W sobotę dzisiaj Alex ma ostatni trening piłki, jutro ostatni mecz, ale dzisiaj jeszcze właśnie sobota i ja wstałam z rana i pomyślałam, że sprawdzę miejsce, do którego idziemy, bo nie do końca byłam pewna, gdzie to jest, więc chciałam sprawdzić, jak długo zajmie mi dojechanie, ale jestem trochę zaskoczona tym, gdzie idziemy, bo ja myślałam, że to będzie coś w formie restauracji, a to będzie show, które trwa półtorej godziny. Poczekajcie. Coś takiego. Także te moje wczorajsze szykowanie się, raczej ten strój nie będzie pasował odpowiednio do miejsca i pomyślałam, że nałożę coś innego i w sumie mam kowbojki, aby być w tym temacie. Nie wiem. Czytałam też opinie osób i niektóre nie są super zadowolone, ale właśnie pojedziemy, zobaczymy. To jest właśnie bardziej dla towarzystwa i spędzenia dobrego czasu ze znajomymi, a nie nie wiem, degustacja jakichś super wytrawnych dań, prawda? Bo tutaj raczej tego nie będziemy mogli doświadczyć. Ja chciałam też Wam pokazać pielęgnację. Wczoraj wieczorem zaczęłam się przygotowywać, nałożyłam coś i zaraz zobaczycie co.
Przygotowania do jutrzejszego wyjścia trwają i nakładam teraz, właśnie <laughs> zobaczyłam, edytując film, że jestem jakoś taka bladawa na skórze i żeby dodać trochę koloru i wtedy czuję się też lepiej. Jutro jeszcze może zrobię brwi, przyciemnię trochę, jak będę miała chwilkę. Powinnam to zrobić dziś, ale już nie dam rady. Jest 11. Krem na noc mieszam z kilkoma kroplami Coconut Eve Sunny Honey. Trochę tak wygląda niezbyt apetycznie, że tak powiem. Ojejku. Zazwyczaj to robię w środku dłoni, a nie na zewnątrz. I aplikuję pędzlem dla równomiernego rozprowadzenia. Taki trik myk ode mnie. A jeżeli chcecie, słuchajcie, jeszcze bardziej na przykład dodać naturalnych konturów do takich twarzy, to właśnie taki bronzer, jeżeli zaaplikujecie w trochę większej ilości tutaj w okolicy kości policzkowe i na czoło, no to macie naturalny efekt od razu sculpt. Sprawdźmy, czy mi to wyjdzie, czy nie będę żałowała, że <laughs> zrobiłam sobie krzywdę. Oczywiście pamiętajcie, że w przypadku takich wieczornych zabiegów to robimy je nie nakładając i idziemy spać, nie robimy tego bo wtedy i też nie myjemy zębów, bo będzie tutaj właśnie plama gdzieś i uważajcie na te okolice, linie włosów. Ja tutaj jeszcze zrobię dekolt. Nie mam zamiaru się rozbierać, dlatego i wydaje mi się, że zaraz tylko myję ręce oczywiście, żeby tutaj nie było plamy jutro brązowej. I jeszcze włosy też wymagają już umycia. I też marzy mi się, żebym nałożyła, wiecie, jutro maskę na włosy i żeby ona miała szansę też, tak powiem, zadziałać. Ale nie wiem, czy mi się uda. I no nie wiem, no zobaczymy, jak będę miała z czasem. Wychodzimy, spotykamy się o 12:30, czyli w miarę wcześnie, także nie mam tak za dużo czasu, jak myślałam, że będę miała z rana. I no, w oleju Anwen Maracuja, olej do włosów wysokoporowatych, dosłownie kilka tutaj tych pompek. Widziałam, że Anwen teraz ma nowy produkt. I ja się szczerze już, słuchajcie, na niego, taki w takiej tubce fioletowej muszę mieć. Ja w ogóle jestem, wiecie, że jestem maniaczką włosów. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć też w jednym z tych vlogmasów, tak jak zrobiłam wam odcinek z pielęgnacją skóry, to dajcie mi znać, czy chcecie z pielęgnacją włosów, tylko ostrzegam, ten film będzie trwał pół godziny, jak nie więcej. Jeżeli miałabym wam pokazać chociaż część moich zasobów kolekcji, ale wiecie, nie mam limitów, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. Powiecie mi, Aga, to jest produkt cud, kupię, <laughs> nawet się nie będę zastanawiać. No. Także włosy naolejowane.
Ja muszę wychodzić już o 11, także nie mam zbyt dużo czasu, dlatego let's do it. Nie wiem dlaczego, ale ta kamera zmienia kolory. Nie lubię tego, takie są przerysowane. W tle też nasz dehumidifier w łazience, bo inaczej byłoby tutaj źle. I peeling. Ostatnio pokazywałam Wam na Insta moją pielęgnację włosów i pokazywałam Wam peeling z Salmon Szymony i ja cały czas go bardzo lubię, ale mam jeszcze inne, które też lubię używać na zmianę. I dzisiaj wezmę Anwen, peeling kwasowy do skóry głowy i ten ma, zaraz sobie psiknę w oczy, słuchajcie, już jest. Też wygodny aplikator, aplikujemy tutaj na skórę. U mnie najgorzej jest zawsze, słuchajcie, z tyłem głowy. Tam jakoś staram się dokładnie domywać, ale no to wygląda, że nie zawsze mi wychodzi. Najlepiej domywam tutaj te okolice na górze. Chyba wszyscy tak mają. A już im dalej, im głębiej w las, tym gorzej. Następnie dokładnie właśnie wcieram w skórę, wykonując przy okazji masaż skóry głowy, stymulując krążenie. Ok. I teraz nakładam opaskę, bo chcę zrobić sobie też maseczkę na twarz rozświetlającą. Najlepsza maseczka, czyli ta z Health Labs. To jest ta maska liftingująca, wygładzająca.
Marzenie takie właśnie na wyjścia. Mówiłam Wam o tym też wcześniej, że jedyny jaki mam mankament, sugestie dla Health może bardziej, to była pasta do zębów. Znaczy nie pasta, tylko szczoteczka do zębów. Szukam mojej szpatuły do aplikacji maski. Wkładamy paluchów do masek. Jaki chłodek przyjemny. A że mi jestem piękna teraz. Powinnam na szyję też jeszcze nałożyć, ale wtedy piżamę będę miała brudną. Ale nałożę też na szyję. Nie będę miała jak nagrywać pod prysznicem, ale pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj, którego szamponu użyję. Ten z marki Quay, głęboko oczyszczający o pięknym zapachu, przypominający mi młodość. Nie wiem, co tak pachniało, ale pięknie pachnie. Ten oczyszczający i następnie maskę odżywczą i chcę zostawić ją troszeczkę dłużej. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zaczęłam właśnie próbować też kilku kosmetyków od Welli Ultimate Repair, maskę z kwasami AHA i Omega 9. Jak na razie jestem bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona i maska i te serum 60-sekundowe czy 30-sekundowe jest po prostu... Mówią, że kobieta zmienną jest i coś na pewno w tym jest. Ja, słuchajcie, zmieniłam zdanie <laughs> i pomyślałam, że zrobię jeszcze kurację K18, bo zazwyczaj nie mam na to czasu. Czyli umyłam głowę, tylko sam, wiecie, stałam nad wanną. Następnie nałożyłam K18 i po 4 minutach nałożyłam maskę tą Welli, którą Wam pokazywałam. I teraz zjem śniadanie i po śniadaniu wezmę prysznic, wszystko zmyję i już powinno być, mam nadzieję.
Po myciu nałożyłam tę odżywkę, która ma właściwości termoochronne, też ochronne przeciw promieniowaniem UV, ale nałożę jeszcze troszeczkę, bo chcę właśnie użyć dzisiaj innego urządzenia, znaczy urządzenia, właśnie lokówko suszarki. I wiem, że bardzo dużo z Was też pyta mnie, jak osiągam właśnie ten efekt na moich włosów pofalowanych i zaraz Wam to pokażę. Najpierw wysuszyłam moim Dysonem, a teraz mam Airwrap, ten sam, który kupiłam wieki temu i mam tą nakładkę, którą dodatkowo kupiłam wtedy, ta, która jest szczotką, na którą można wyciągnąć właśnie włosy.
Zaczynam od podpięcia włosów i skupiam się na dolnych sekcjach. Biorę mniej więcej takie o średnicy 3-4 cm i na początku je wyciągam na szczotce, a następnie zakręcam i trzymam przez kilka sekund, następnie zakończając chłodnym nawiewem, aby ten efekt po prostu trzymał się na włosach lepiej. Dzisiaj to nie będą loki, tylko właśnie taka wyczesana blow dry.
I na koniec używam też olejku Paul Mitchell do nabłyszczenia włosów.
Nie wiem, czy dobrze robię, ale zdecydowałam, że nałożę podkład kryjący dzisiaj. Nie wiem, czy pamiętacie, mam go z polskiej Ekocera, który podobno jest, i w sumie zgadzam się z opinią, zamiennikiem Double Wear od Estée Lauder. To jest Camouflage Effect. Ja mam go w kolorze N4 i mieszam go z kropelkami moimi. Zobaczcie, zupełnie inna konsystencja niż... A wiecie, dodam jeszcze chyba trochę mojego tonera. Nie wiem, czy w ogóle będzie, bo James słucha muzyki tak głośno, że mieszam wszystko tutaj na dłoni i aplikuję. No rzeczywiście efekt jest o wiele, ale też zobaczcie, że kolor jest jaśniejszy, nie pomyślałam o tym, że przecież nałożyłam wczoraj bronzer, a kolor jest... Ale zaraz spróbujemy to wszystko zblendować i mam nadzieję, że będzie ok. Kurde, zrobiłam z siebie maskę, no będę chyba zmywać wszystko i od początku nakładać. Nie był mój taki zamiar. I jeszcze w ogóle na tej kamerze wyglądam jak duch. Ja wiem, że się nałoży bronzer, ale nie na takim efekcie mnie zależało, która godzina 10. Zdążę zmyć, czy lepiej, że zostawić i dołożyć tylko bronzer? Wydaje mi się, że w żywym świetle wygląda lepiej niż na kamerze. No naprawdę, jak duch, słuchajcie. Dobra, nakładam bronzer. Nie jest to do końca efekt, na jakim mi zależało, ale mam nadzieję, że makijaż będzie się trzymał cały dzień. <laughs> Róż nałożę ten z Hourglass chyba. Wczoraj miałam pędzle. Gdzie ja położyłam te wszystkie pędzle, które umyłam? Mam tylko ten jeden, którym teraz nakładałam podkład. Dobra, niech będzie. <laughs> Nakładałam nim podkład, bronzer. Powinnam może zacząć od rozświetlacza. No muszę znaleźć inny. Pytajcie mnie, ile lat ma ta paleta, ale liczę na to, że ze względu na to, że to są cienie zapiekane, czy produkty zapiekane, to termin ważności się nie <laughs> skończył. Charlotte Tilbury paletkę, dokładnie, tylko tak wiecie, omiotę, delikatny, naprawdę naturalny efekt. Tusz do rzęs z, chciałam powiedzieć Lancome, ale nie, z Eveline Cosmetics. O Pretty Lashes Show Extra Length and Volume Mascara, zgadzam się, uwielbiam. Mam czarną i brązową, ale czarna daje efekt wow, co zresztą widać po jednym i drugim oku, jedno pomalowane, drugie nie. I jeszcze moim takim gwoździem programu, pomadkę nałożę później, bo jeszcze może kawę wypiję przed wyjściem. Nie chcę ust, wiecie, niszczyć. Rozświetlacz w kącik.
Worów pod oczami się nie udało ukryć i tutaj tak się wydaje, zobaczcie, w tym miejscu, że mam linię zarysowaną. Nie wiem, czy to widać, czy to jest chyba ten bronzer. Muszę to jakoś rozsmarować dobrze, bo obawiam się, że to właśnie, nie wiem, optycznie powoduje, że mi się jakoś policzek chowa. Okazuje się, że nie ma pociągów, coś się stało na jakiejś stacji i nie wiem, co mam robić, czy mam jechać na inną stację, czy zostać tutaj. No i tutaj cały czas widzę, że w tym policzku jakieś się wydaje coś w tym świetle, coś dziwnego. Nie wiem, poczekam jeszcze minutę, już jest ta minuta, o której miał być pociąg. Chyba nic nie ma, nawet pan mówi ogłoszenia na temat tego, żeby nie używać tu elektrycznych skuterów, ale nic nie mówi na temat tego, że nie będzie pociągu. Jest mnóstwo ludzi na peronie. Co mam zrobić? Witamy w centrum Londynu w tłumach i słuchajcie, jestem ciekawa. Specjalnie w obawie, że ktoś zabierze mi telefon, znaczy nie telefon i kamerę. Zgrałam <laughs> wszystkie filmy dla bezpieczeństwa, żebym ewentualnie mogła edytować to, co mam. Także trzymajcie kciuki, aby mi nikt z ręki nie wyrwał nic. I czekam na koleżanki. Już jestem na stacji, tak jak widzicie. Bardzo szybko pociąg jedzie. Korzystaliśmy z tego samego, którym jak jechaliśmy. Jutro też chyba będziemy z niego korzystać. No i lecę. Słońce świeci, zobaczcie, jak nie zima. Look at the queue to the Cupid skincare shop. Do they give anything for free? Maybe they do. Nie wiem, czy słyszycie ten tupot, ale przed chwilą był pokaz bryczek ciągniętych przez konie. A my już zbliżamy się do naszej knajpki. Nie wiem, czemu idziemy też w Chinatown. Tu moje kumpele z pracy przede mną. Oh wow, how pretty. Pytacie mnie? I don't think so. I've been here before as well. <laughs> No zobaczcie, jak fajnie z tymi wszystkimi lampionami. Koleżanki się spóźnią niestety, te, które mają bilet, dlatego wysłały nam bilety i będziemy próbować wejść. Przez to, że nagrywam wam vlogi, trochę się zgubiłyśmy i się spóźnimy, ale to nic. Ale możecie sobie popatrzeć, jak wygląda świąteczny Londyn właśnie w Chinatown. Czy jesteśmy? Boże.
<laughs>
Your little Santa hats on, with your cowbell hats on, cowboy hats on.
Muszę Was ostrzec, aby następną chwilę może oglądać bez dzieci, bo będą się pytać Was, a co robi ta pani tutaj? Ta jedna, która jest wodzirejką w stroju kowbojskim, a druga z balonami, która była naszą tancerką i przygotowała dla nas dwie sceny. Co mnie zaskoczyło, że pomimo tego, że był to bottomless brunch, czyli mnóstwo alkoholu, mi zrobili bezalkoholowe drinki, to jest akurat Virgin Mojito.
Step together, step, tap, okay?
Najpierw mini lekcja, a potem podążanie za krokami tańca line dance, czyli tańca liniowego. I tutaj już widzicie pierwszy z nich, radość, mnóstwo kobiet i mężczyzn cieszących się, właśnie wspólnie spędzających czas.
My Romeo, Romeo, can't make out from head to toe. I'll make you mine if you get in line. 5, 6, 7, 8.
Ja potem zmieniłam miejsce, abyście mogli zobaczyć, jak to wyglądało właśnie na żywo też. No naprawdę świetnie się bawiliśmy. Mieliśmy super wspólny czas i zapomnę tego chyba później powiedzieć, że to jest cały czas około 2:30 po południu, a wydawałoby, jakbyśmy były w klubie. Najbardziej żałuję, że nie mogę nagrać Wam tych filmów z muzyką, ale wtedy dostałabym bana z YouTube'a. Bo muzyka to po prostu wszystko. Tutaj jest 3:30, oficjalnie mogłyśmy zostać tam do 2:30, ale część z ludzi wyszła, część została i my po prostu tańczyłyśmy sobie w najlepsze i ciekawa jestem, czy ktoś z Was zgadnie, do której piosenki <laughs> tańczymy. Ciekawi mnie to. W każdym razie było naprawdę świetnie. Jeszcze zapomniałam też Wam dodać, że jako przekąska była pizza, której też nie mogłam jeść, ale cały czas donoszono drinki, cały czas donoszono jedzenie. Było lepiej niż się spodziewałam, ale po raz kolejny jestem pewna, że to po prostu zasługa moich koleżanek.
I'd have that one. I'd have that one.
I will have one with pistachios.
I'd have that one and that one.
Oreos, wow. W szoku. Ile tutaj jest sklepów? Nie wiem, czy to widzicie. To jest Pure Seoul, gdzie można kupić koreańskie kosmetyki. Sorry. Yeah, I know, I know.
You're pretty, now get over it.
It's not about being pretty. <laughs>
It is about being pretty.
You're a YouTuber. Yes, as well. Yes, I've got two jobs. <laughs>
You get on our YouTube channel. Yeah, she's a YouTuber.
Yes.
I wanted it several times.
Hi. <laughs> Przepychamy się, słuchajcie, przez tłumy ludzi. Wszędzie jest coś pysznego do jedzenia. Tutaj zobaczcie na te croissanty z pistacjami. Boże, jakbym jadła, albo ta pizza. Nie wiem, co się dzieje, ale tutaj mamy zjazd Mikołai, zobaczcie. I Grinch jest, to jest Bonnie. Zobaczcie. <laughs> No, w Londynie się nigdy nie nudzi. I tym magicznym sposobem jesteśmy z koleżanką w restauracji. Zabrała mnie do argentyńskiej restauracji i będziemy jadły steka. Nigdy nie jadłam steka w restauracji, dlatego już się bardzo cieszę i...
Thank you so much.
Enjoy your meal!
And then we have
Oh, the sauces as well, yes.
Beautiful. One chimichurri and one béarnaise as well. And I'll just get four. And I'm just going to get you some snakes.
Thank you. Wracam już z kolacji z koleżanką. Stek był przepyszny z sosem chimichurri. O, po prostu marzenie. Wracam do domu i zobaczymy się później. Pa! Jest 19, jestem w domu. W restauracji jedzenie było przepyszne. W ogóle myślałam, tak wiecie, nie byłam niepewna tego, gdzie idziemy, ale było naprawdę spoko. Ale ktoś chce mi pokazać. To nie jest tu. Co to jest? Nie, a nie wiem, co ty chcesz zrobić. Dobra, kończę na razie, przebiorę się chyba, zdejmę sukienkę i idziemy zaraz spotkać Mikołaja. I'm not going to do the striptease like the girl did, but I can show you the dance we've learned, okay? This way, Turn, and then you go this way, this way, Must be this way, this way, this way, then you this way. You know this dance better than me. 5, 6, 7, 8.
It's steps, right?
Is it?
Yes.
Oh.
Was it a classy establishment?
What kind of establishment? I didn't hear.
Classy.
Very.
They were all stripping.
No, only one person was. Do you think this is Santa? I don't know.
I don't know. I think
Alex, what do you think? What's going to happen?
I think like he's gonna have his sleigh. He's gonna have some wheels, and they're like gonna be like not too hard. They're gonna be like quite hard to see them.
Okay.
And then so it will look like the body's like scraping amongst the floor. With some deers like going across.
Oh, let's see. Let's see. To jest właśnie najgorszy problem z YouTube'em, gdyż nie można w filmach mieć muzyki, która ma prawa autorskie. I z jednej strony rozumiem to, ale wydaje mi się, że właśnie w takich momentach w życiu, kiedy widać podekscytowanie i radość, i musiałam usunąć oryginalną muzykę i byście mogli zrozumieć, jaki specjalny był to moment szczególnie dla Aleksandra. On po prostu nie mógł uwierzyć, że zobaczył Mikołaja i tak jak mówiłam wam wcześniej, zastanawiał się, jak będzie wyglądał wyglądały jego sanie i zdecydowaliśmy, że podążymy za Mikołajem, który się zatrzymał i udało się Alkowi zrobić zdjęcie już. No zobaczcie na tę minę. Z wiekiem ludziom się zmienia i teraz wydaje mi się, że właśnie ta radość naszych dzieci, którą im dajemy, jest po prostu chyba dla nas najlepszą radością, najlepszym prezentem. Zostaliśmy tutaj, James próbuje mnie karmić słodyczami, które rozdawała pani Elf, ale mu grzecznie podziękowałam. Alex oczywiście sobie nie odmówił, no bo po to są w sumie święta. I jak widzicie po ruchach, cały czas stoimy, cieszymy się, tańczymy, śpiewamy świąteczne piosenki i kolendy i generalnie świetna inicjatywa zorganizowana w miarę w naszej okolicy. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczyliśmy. No i powiem Wam, że to był naprawdę dzień pełen wrażeń. <laughs> Zresztą to widać.
And this is the wrap. Beautiful end to wonderful day at McDonald's. Dobranoc, James.
Ja idę do spać now.
<laughs> Jest 10:00 wieczór. Chciałam wam tylko pokazać, że zobaczcie, trzyma się cały czas makijaż, który zrobiłam z rana. No to jest właśnie ten podkład, jest naprawdę jak Double Light, nie light, tylko double. Dość intensywny i tak wygląda po całym dniu. Widzieliście, co dzisiaj się działo. Było gorąco, tanecznie, działa.